Dziewięćdziesiąt dziewięć osób odmówiło, tylko jedna otworzyła drzwi. Czy to będziesz ty? Napisz Amen, aby Bóg zobaczył twoje serce. Pan Jezus powiedział: oto stoję u drzwi i kołaczę. Jeśli ktoś posłyszy mój głos i otworzy drzwi, wejdę do niego i będę z nim wieczerzał, a on ze mną. Apokalipsa trzy dwadzieścia. W jaki sposób Pan Jezus puka do drzwi? Nie jest to naturalny dźwięk pukania, ale On sam przemawia, pukając do drzwi twojego serca prawdą. W Apokalipsie siedem razy powtarza się: kto ma uszy, niech słucha, co Duch mówi do kościołów. Oznacza to, że Pan powróci w dniach ostatecznych, aby przemówić do kościołów. Kiedy słyszysz, jak Duch Święty przemawia do kościołów, słyszysz pukanie Pana do drzwi. Kiedy słyszysz, że te słowa mają władzę, moc, prawdę i poruszają serca, czujesz, te słowa nie mogą pochodzić od człowieka. Zaczynasz się zastanawiać, czy to głos Boga? Kiedy rozpoznasz, że to głos Boga, otworzysz drzwi swojego serca, aby go przyjąć. Wtedy naprawdę przyjmujesz Pana. Wchodzisz na ucztę weselną Pana i zasiadasz przy stole z Nim. Spełnia się słowa Pana Jezusa. Moje owce słuchają mojego głosu, znam je, a one idą za mną. Ewangelia Jana dziesięć dwadzieścia siedem. Jeśli pragniesz usłyszeć głos Boga i powitać powrót Pana, kliknij niebieski link WhatsApp na moim profilu, napisz Amen. Otrzymasz zaproszenie, a szczęście i niespodzianka czekają na ciebie. Nie wahaj się, nie odrzucaj. Niech dzięki wierze przyjmiesz Jego błogosławieństwo i staniesz się błogosławionym człowiekiem.